Cześć! Witajcie serdecznie w poradniku Frankowicza. Mamy wrzesień 2022 i jak co miesiąc chcę trochę z Wami porozmawiać, przedstawić Wam trochę aktualności dotyczących Waszych spraw, spraw frankowiczów. Natomiast dzisiaj troszkę inaczej niż zawsze, poza omówieniem tego, co najważniejsze z życia frankowiczów, czyli temat główny, czyli pozwy banków, straszenie pozwaniem banków, korzystanie z kapitału i tak dalej. Sąd Najwyższy, co bardzo pozytywne, odrzuca pozwy. Oczywiście mówimy tutaj o skargach kasacyjnych na wygrane sprawy, które są składane przez banki. No i niestety ogromna, jakby tutaj generalnie rzecz ujmując, no, niedola finansowa pod kątem przede wszystkim wzrostu stóp procentowych o 0,75 punkta procentowego. Stopy procentowe w Szwajcarii są na poziomie historycznym od niemal 11 lat. Natomiast zanim porozmawiamy o tym wszystkim, zanim powiem Wam o tych wszystkich wyrokach, które miały miejsce w ostatnich miesiącach, które bardzo mocno na dzień dzisiejszy obrazują, oczywiście mówię tutaj o tych uzasadnieniach pisemnych tych wyroków, jak nieuczciwe były to produkty, to wracając do tego, od czego chciałem zacząć, chcę dzisiaj porozmawiać przede wszystkim trochę o emocjach. Być może wrzesień, miesiąc pierwszy powakacyjny, być może jakieś inne okoliczności, może właśnie rosnący kurs franka i kolejna rekordowa podwyżka stóp procentowych spowodowała, że w ostatnich dniach mam coraz więcej telefonów nie dotyczących w zasadzie w ogóle merytorycznego podejścia do tego rodzaju spraw, ekonomicznego również. Nie ma tutaj za wiele pytań w tym zakresie. Myślę, że to wszystko, co robimy przez ostatnie lata, jest na tyle klarowne. Macie na naszym blogu Życia Bez Kredytu, na Facebooku, na YouTubie, macie mnóstwo materiałów. Dziękuję Wam również za to, że oglądacie, bo tam jest ponad 2 miliony obejrzeń, kilkadziesiąt tysięcy godzin obejrzanych materiałów. Natomiast to są rzeczy, o których mówimy pod kątem właśnie prawa, pod kątem ekonomii, pod kątem zabezpieczenia roszczeń i tak dalej. Natomiast to, co ostatnio do mnie najczęściej trafia, to są niestety pytania natury bardziej psychologicznej. To znaczy, Panie Kamilu, jak mam sobie z tym poradzić? Inni mają zabezpieczenie roszczenia, ja nie mam. Ile będzie trwała moja sprawa? Czy realnie mam szansę na wygranie, bo banki piszą, że takich szans nie mam. Po prostu wszystko to można sprowadzić do obaw, oczywiście w zależności od tego, na jakim etapie postępowania i w jakim wydziale jest dana osoba. I powiem Wam otwarcie, że zauważyłem, że tak naprawdę rola eksperta, jakim mnie sami nazywacie, w moim odczuciu powinna się również, powinna polegać i opierać się na tym, że takie problemy niemerytoryczne również powinniśmy próbować rozwiązywać. Oczywiście ja nie czuję się do końca władny temu, żeby dawać Wam tipy, dawać Wam odpowiedzi na te bolączki największe, które macie na dzień dzisiejszy z tym kredytem. Jeżeli oczywiście jeszcze postępowanie trwa, a już najgorzej, jak jeszcze nawet nie zabraliście się za to, czyli nie pozwaliście banku, to o tym to w ogóle za chwilę jeszcze porozmawiamy. Natomiast no, najbardziej trafia do mnie i to, co nieco mnie męczy osobiście, wewnętrznie. Czasami mam takie momenty, kiedy jesteśmy, powiedzmy, weekend przychodzi, nie ma rozpraw, można faktycznie skupić się na spotkaniach czy na telefonach i wtedy czuję gorzkie rozmowy, czuję gorzkie maile od niektórych z Was, nie dotyczące naszej merytorycznej pracy, bo co do tego nie mam żadnej wątpliwości, że robimy to najlepiej, jak tylko umiemy, najlepiej w Polsce i naprawdę czuję, że nie da się tego zrobić lepiej. Natomiast rozumiem i biorę za to odpowiedzialność, że poniekąd również spada na nas to, co się dzieje w sądach, w szczególności poza Wydziałem Frankowym, czyli dotyczy to osób, które pozwały bank 3-4 lata temu, kiedy jeszcze ten Wydział Frankowy nie istniał, bo przypomnę, że on dopiero powstał w maju, przepraszam, 1 kwietnia 2021 roku. I te osoby właśnie, tak jak już dzisiaj zaznaczyłem, najczęściej mają problem z tym, że muszą płacić raty w sytuacji, w której inni frankowicze, tak jak chociażby w tym tygodniu, wiele z nich już 3 tygodnie po złożeniu pozwu przestają płacić raty, bo złożyli pozew do Wydziału Frankowego. Akurat trafiło na sędziego, który miał mało spraw i natychmiast wydał w tym zakresie postanowienie, pięknie go od razu uzasadniając, że po prostu zabezpieczenie się należy, no i generalnie również jest uprawdopodobnione te powództwo dotyczące stwierdzenia nieważności umowy. I teraz oczywiście z tej strony mam ogromne słowa uznania, zadowolenia, wszyscy oczywiście poklepują, ciesząc się, że już nie będą musieli nigdy płacić tego kredytu. Oczywiście ich oczy są skierowane już w stronę rozprawy, która pewnie skończy cały ten dramat z kredytem frankowym za 2 czy 3 lata. Natomiast rozumiem, że w ramach prowadzonych postępowań dla tych osób, a ich jest ponad 600, którzy mają zabezpieczenie roszczenia, te kwestie, powiedzmy, psychologiczne tak bardzo nie przeszkadzają, no bo skoro nie płaci się kredytu i jest uprawdopodobnione już roszczenie nieważności umowy, no to wtedy nieco łatwiej się czeka na ten wyrok. Natomiast tutaj chcę podkreślić i jednocześnie zwrócić uwagę na te osoby, które jeszcze nie mają zabezpieczenia roszczenia, bądź jego nigdy nie będą miały z uwagi na to, że ich sprawy toczą się w innym wydziale niż w wydziale frankowym, bądź też są już w apelacji, tam też nie składamy wniosków o zabezpieczenie roszczenia z uwagi na to, że tam nie uda się również tego rodzaju postanowienie, sąd nie wyda takiego postanowienia, a przedłuży to jedynie czas trwania całej apelacji, czyli po prostu wydłuży czas wydania prawomocnego wyroku. I to, co mogę powiedzieć i dlaczego też ten temat poruszam w ramach poradnika Frankowicza, to jest prośba, żebyście naprawdę nie brali do siebie faktu, że to, że inne osoby mają zabezpieczenie roszczenia, jest, żebyście nie odbierali tego, że jesteście pechowcami, czy że ktoś was nierówno traktuje. Po prostu przyjmijcie, że takie okoliczności miały miejsce, to znaczy wcześniej faktycznie mimo prób, bo złożyliśmy też przed Wydziałem Frankowym kilkaset takich wniosków, gdzie tylko 5% z nich koniec końców spowodowało zatrzymanie płatności, czyli zabezpieczenie roszczenia, a większość z nich oczywiście mimo takiego wniosku, jeszcze kiedy nie mieliśmy wiedzy, że sędziowie nie będą wydawali zabezpieczenia roszczenia w innych wydziałach, takich zabezpieczeń nie otrzymali. Po prostu patrzcie na to długoterminowo i myślę, że to też dla Was będzie pewnego rodzaju pomocna dłoń, kiedy powiem Wam wszystkim razem tutaj do kamery, że to nie chodzi tak naprawdę o zabezpieczenie roszczenia i o to, że inni posiadają to zabezpieczenie roszczenia, bo oczywiście dla nich jest to duża ulga. Ja to rozumiem. Natomiast przypomnijcie sobie, że w momencie, kiedy pozywaliśmy bank, to wcale nie było mowy o żadnym zabezpieczeniu roszczenia. Ja rozumiem, że w sytuacji, kiedy my byśmy mówili o tym, że przestaniecie płacić, a jednak płacić dalej musicie, to mogło być rozczarowanie. Natomiast absolutnie taka sytuacja nie miała miejsca, bowiem wtedy po prostu takie zabezpieczenie roszczenia nawet trudno było o tym marzyć. Tak? Trudno nawet było o tym rozmawiać, bo nie było takiej sytuacji. Natomiast spójrzcie długoterminowo. Spójrzcie, że w związku z tym, że wcześniej złożyliście pozwy niż te osoby, które składały do Wydziału Frankowego, to już za powiedzmy rok, być może dwa, będziecie mieli prawomocny wyrok i te kolejne 15 lat, które Wam zostanie kredytu, będzie już, nie będziecie mieli na barkach tego zobowiązania, bowiem po prostu sąd stwierdzi nieważność tych umów na prawomocnym wyrokiem na zasadzie teorii dwóch kondykcji. I wiele innych okoliczności, które zdarzają się w pojedynczych sprawach, prowadzące również do wydłużenia czasu trwania postępowania, takie jak wielokrotne opinie biegłego, czy opinie uzupełniające, czy brak możliwości przesłuchania świadków. Tak jak powiedziałem, no to się zdarza w innych wydziałach i niestety nad tym no, nie możemy panować. To jest decyzja sądu, to sąd prowadzi postępowanie. Jeżeli sąd chce przeprowadzić dowód chociażby z zeznań świadków, no to musi to przeprowadzić niezależnie od tego, czy dana osoba się stawia, czy nie stawia, oczywiście pomijając jakieś szczegóły. Dlatego Pamiętajmy, że to, że na dzień dzisiejszy widzicie, że sygnatury spraw z lat 2020, 2021 przede wszystkim i 22 już nawet mogą się kończyć w tym roku, to nie znaczy, że wasza sprawa gdzieś została odłożona. Po prostu jesteście, jak to się mówi, w innej kolejce. To jest kolejka, która jest tworzona przez każdego sędziego oddzielnie. Natomiast teraz coś pozytywnego. Pamiętajcie, że za wasze roszczenie, czyli za to, że czekacie tyle czasu, bank dodatkowo zapłaci wam 12,25% w skali roku odsetek ustawowych za opóźnienie. Czyli dla kredytu, średniego kredytu typu 300-400 tysięcy możecie liczyć na ogromne dodatkowe wynagrodzenie, które będzie sięgało ponad 100 tysięcy złotych za to, że czekacie na to, kiedy będzie wydany wyrok. Nie przejmujcie się natomiast, i tak te pieniądze, które wpłacaliście w czasie trwania postępowania, odzyskamy, korzystając z powagi rzeczy osądzonej i z prawomocnego wyroku. Jeżeli macie dalsze pytania, zagadnienia, czy nie zgadzacie się z tym, co powiedziałem, proszę bardzo, w komentarzach piszcie. Ja na pewno odpowiem Wam wszystkim po kolei. Jeżeli chcecie, to macie też do mnie maile. Napiszcie mailem, co uważacie za stosowne w tym, co powiedziałem, czy z czym się nie zgadzacie. Pamiętajcie, że to nie my odpowiadamy za ustrój sądownictwa w Polsce. Ja osobiście odbieram Wydział Frankowy jako ogromną pomoc dla frankowiczów. To, że go nie było wcześniej, absolutnie nie można tutaj w moim odczuciu nikogo za to winić. Natomiast no, rozumiem, że jest różnica między osobami, które teraz składają pozew do Wydziału Frankowego, które mogą liczyć na zabezpieczenie roszczenia, szybszy proces, no i generalnie dużo łatwiejszą drogę, między tymi osobami, które zrobiły to wcześniej, nie miały tej sposobności, żeby ich sprawa trafiła do Wydziału Frankowego, a przypomnę, że my dowiedzieliśmy się o tym, że powstał Wydział Frankowy 1 kwietnia. Myśleliśmy, osobiście ja długo nie wierzyłem, kilka godzin mi zajęło, żeby to sprawdzić, myśleliśmy, że to jest prima aprilis. 1 kwietnia 2021 roku na informację, że powstał Wydział Frankowy, zareagowaliśmy naprawdę dużym zdziwieniem. Z drugiej strony również zadowoleniem, jak się do dzisiaj okazuje, to Wydział Frankowy dla osób, które składają pozwy właśnie teraz, jest no, antidotum na te całe zło, które wyrządziły banki. To tyle może, jeżeli chodzi o taką, powiedzmy, kwestię bardziej emocjonalną. Pamiętajcie, że zawsze możecie do mnie zadzwonić, napisać maila. Ja Wam powiem to, co uważam za stosowne w danej konkretnej sytuacji. Ja nie będę owijał w bawełnę. I też pamiętajcie o tym, że jeżeli ktoś będzie mówił, że my nierówno traktujemy klientów, bo ktoś ma zabezpieczenie roszczenia albo czyja sprawa się wcześniej skończyła, to naprawdę ja powiem wprost, że to jest nieprawda. Tak samo traktujemy wszystkich, a w szczególności jeżeli, tak jak powiedziałem, mamy tutaj rozdźwięk między tymi dwoma sytuacjami, czyli zwykłym wydziałem cywilnym, jak i też tym, który powstał 1 kwietnia zeszłego roku, wydziałem frankowym.
Oczywiście pamiętajcie też, że mamy aplikację Prawomocni Pomocni. Jeżeli jesteście z nami w sądzie, to macie specjalny kod do tej aplikacji po pobraniu z Apple Store albo z Google Play. Macie specjalne funkcje, tam jest możliwość rezerwacji spotkania, czy z Kasią, czy z Kingą, czy z Kamilem Sienkiewiczem. To są osoby, które prawomocnie wygrały, które są z nami już od dłuższego czasu i one przechodziły przez to, co wy. Również żadne z nich nie miało zabezpieczenia roszczenia, a jak widać dzisiaj mają tak dużo werwy i pozytywnych emocji, że dalej są tutaj z nami i z wami i wspierają nas wszystkich w tym, aby po prostu dalej wygrywać z bankami i żebyście przechodzili przez te wszystkie procesy w jak najlepszym stanie emocjonalnym, tak to powiedzmy, więc też macie możliwość z nimi się skontaktować, oni są dostępni, również mają kalendarz spotkań, możecie do nich zadzwonić, porozmawiać. Wiem, że to robicie, bo mam też feedback, że wiele osób kontaktuje się, czy to z Kasią, czy z Kingą, także śmiało piszcie, dzwońcie, my jesteśmy od tego, żeby pomagać, natomiast proszę nie atakujcie nas, bo i tak mamy dużo pracy i na pewno to nie jest tak, że kogokolwiek z Was traktujemy inaczej. Nie zawsze też w tym całym biegu codziennym jesteśmy w stanie zareagować na zasadzie emocjonalnej pomocy. Trzeba też znaleźć czas, żeby o tym na spokojnie porozmawiać. Pamiętajcie, że cały czas są rozprawy, również wasze rozprawy, dlatego to nie jest tak, że siedzimy z założonymi rękoma na Bahamach i nie chcemy z wami rozmawiać, tylko cały czas pracujemy dla was, dla nowych frankowiczów, którzy decydują się pozwać bank i to wszystko naprawdę robimy z bardzo dużym zaangażowaniem. Ja osobiście średnio pracuję po 14-16 godzin dziennie, także no nie mam nic dla siebie do zarzucenia sobie i też nie chciałbym, żeby być przez was, niektórych z was oczywiście, zarzucany jakimiś niemiłymi mailami. Ja na wszystko jestem w stanie odpowiedzieć, tak jak teraz jestem w stanie wam przed kamerą powiedzieć, jak wygląda rzeczywistość. Tyle może tych kwestii emocjonalnych. Wróćmy może do kwestii merytorycznych. W związku z tym, że dzisiaj był przydługi wstęp, no to odeślę Was przede wszystkim do naszych materiałów, do naszego webinaru, który właśnie traktuje o tych najważniejszych rzeczach, czyli o tym, co wydarzyło się w Luksemburgu, bo my byliśmy w TSUE, relacjonowaliśmy dla Was na bieżąco to, jak wyglądało orzeczenie. Oczywiście orzeczenie jest korzystne. Pewnie już doskonale sobie to zdajecie sprawę z tego i przeczytaliście to, że jeżeli chodzi o kwestie związane z przedawnieniem roszczeń konsumentów, to mamy kolejne potwierdzenie, że w zasadzie roszczenie konsumenta się nigdy nie przedawnia. Wiemy o tym, że również sąd nie może bez zgody konsumenta wprowadzać w miejsce klauzul abuzywnych jakichkolwiek innych postanowień umownych. No i generalnie, że sankcją eliminacji właśnie klauzul niedozwolonych jest nieważność tej umowy. To jest w telegraficznym skrócie. Możecie oczywiście poskrolować sobie na naszym blogu.
Artykuł, który o tym mówi, razem z całą treścią tego dokumentu, który wydał nam zaraz po przeczytaniu Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Byliśmy tam z kamerą, będziemy z kamerą również 12 października, gdzie będzie kolejne posiedzenie TSUE. Przypominam, że 12 października nie będzie wyroku, to będzie posiedzenie w sprawie między innymi korzystania z kapitału przez bank. Natomiast no jakby to też nie powinno jakoś budzić wielkich emocji, to, że akurat będzie posiedzenie, a później dopiero będzie wydane orzeczenie, zdarzało się już w poprzednich latach. Po prostu inna izba zajmuje się tym problemem, dlatego też czas na wydanie decyzji, wyroku w tym zakresie będzie nieco dłuższy, także 12 października będziemy tam, nagramy Wam oczywiście całe te zdarzenie na żywo, między innymi też po to, żeby nie było tak jak ostatnim razem, że bardzo słabe wystąpienie pełnomocników frankowiczów nie było dwojako interpretowane. Miejmy nadzieję, że obecność kamer również spowoduje, że staną na swoich wyżynach i postarają się faktycznie godnie reprezentować Polskę. Mówię to oczywiście o pełnomocnikach frankowiczów, bowiem jeżeli chodzi o pełnomocników banków, poprzednim razem te wypowiedzi były zdecydowanie dużo lepsze niż pełnomocnicy kredytobiorców. Będą też na pewno wypowiedzi Komisji Europejskiej, będzie przedstawiciel na pewno państwa naszego kraju, czyli rządu. No i być może będą również, tak jak poprzednim razem, inne strony z innych krajów, inne strony tych pytań prejudycjalnych. Także na pewno na bieżąco Wam wszystko będziemy relacjonowali. Jeżeli nic się nie zmieni, to 12 października już zapraszam na żywo. Oczywiście też postaramy się jak najwięcej przekazać informacji, a materiał będzie przygotowany zaraz po powrocie do Polski. To tyle, jeżeli chodzi o TSUE. Jak zwykle jest po prostu po stronie frankowiczów i w tym zakresie nie ma absolutnie czym się przejmować. Jeżeli natomiast chodzi o Sąd Najwyższy tutaj Polski, gruchnęła wiadomość w wrześniu, że Sąd Najwyższy postanowieniem zdecydował, iż przejmowanie skarg kasacyjnych banków no, nie jest w ogóle zasadne, czyli możemy na dzień dzisiejszy już potwierdzić to, w zasadzie to się już działo, że skargi kasacyjne banków składane do prawomocnych wyroków, w których to dotyczyło nieważność umowy, tak jak w waszych również sprawach zapewne to albo już było, albo będzie, gdzie opierało się to po prostu na nieuczciwych postanowieniach umownych, to Sąd Najwyższy zdecydował, że takich skarg nie będzie przyjmował do rozpoznania. Generalnie byłoby to dziwne, bowiem przecież mamy uchwałę 3 CZP 6/21, która ma moc zasady prawnej, gdzie wprost w składzie siódemkowym Sąd Najwyższy już się wypowiedział, że takie umowy są po prostu nieważne i nie ma po co w tym zakresie rozpatrywać indywidualnych skarg kasacyjnych, czym banki oczywiście straszyły frankowiczów, jak od początku samego mówiliśmy, zupełnie bezzasadnie.
To, o czym również we wrześniu dużo mówi się, to są pozwy banków. Po wakacjach ruszyła lawina dezinformacji bankowej. Natomiast bardzo fajnie, że my też akurat od września uformował się w ramach naszej społeczności cały dział Counsels, czyli Rady do Spraw Frankowiczów i właśnie we wrześniu adwokat Patryk Szpura popełnił bardzo długi, długi artykuł, który merytorycznie rozprawia się z tą propagandą banków dotyczącej tego, że frankowicze pożałują jeszcze tego, że pozwali banki. No oczywiście wierutna bzdura. Tutaj adwokat Patryk Szpura bardzo dobrze, merytorycznie, bez emocji większych rozprawił się z tego rodzaju, nazwijmy to, relacjami, rewelacjami ze strony bankowości. Dlatego tutaj zachęcam przede wszystkim do jakby zarezerwowania sobie przynajmniej pewnie godziny, bo artykuł jest bardzo długi, jest na naszej stronie internetowej Życia Bez Kredytu w zakładce blog. No i tam możecie sobie na spokojnie poczytać. Również są analizy matematyczne, które pokazują, jak wygląda stan faktyczny względem tego, co ze strony sektora bankowego płynie, czyli jakieś tam powiedzmy straszenie o niewiadomych jakich kwotach. Także zachęcam do tego, żebyście sobie to obejrzeli, posłuchali te wszystkie powiedzmy argumenty, które mamy, które zebraliśmy. Oczywiście nie są to pisma procesowe, bo pamiętajmy, że w pismach procesowych zupełnie inaczej wygląda argumentacja. Natomiast z mojej perspektywy jest to według mnie aż nadto wystarczające, żebyście zrozumieli, że sektor bankowy po prostu wierutnie kłamie i tutaj dlatego też postanowiliśmy, że przynajmniej raz na miesiąc będziemy takie większe artykuły przygotowywali dla Was, żebyście mogli sobie na spokojnie, pewnie w weekend, pewnie trudno będzie w ciągu tygodnia znaleźć czas na spokojne przeczytanie takiego artykułu, ale żebyście wiedzieli, jak merytorycznie wygląda właśnie ta sytuacja, a nie na zasadzie emocji, które serwują nam przedstawiciele banków. No i oczywiście wrzesień to bardzo zły od strony ekonomicznej, o czym już dzisiaj mówiłem, miesiąc. Niestety można było się spodziewać, że kurs franka po wakacjach wystrzeli, dlatego że jest tak zawsze od wielu lat. Kurs już oscyluje, przekroczył 5 zł. Mimo tego, i to jest kolejna zła informacja, że zgodnie z zapowiedziami, które już wcześniej przedstawialiśmy, szwajcarski bank podnosi kolejny raz stopy procentowe, tym razem rekordowo, bo aż o 0,75 punkta procentowego, czyli to 75 punktów bazowych, co prowadzi do tego, że stopy procentowe od wielu, wielu lat pierwszy raz są już na plusie, mamy 0,5 punkta procentowego jeżeli chodzi o stopę procentową w Szwajcarii. No i jest to najwyższy poziom od ponad 11 lat. Dlatego też uważam, że no to będzie niestety w najbliższych miesiącach, kiedy dostaniecie nowe harmonogramy spłat, bardzo bolące, dlatego że kurs franka będzie również dotyczył nie tylko raty kapitałowej, która zazwyczaj była wysoka, ale również coraz wyższej raty odsetkowej, która będzie zmierzała, będzie niedługo, jeżeli dalej będzie zachowana w taki sposób polityka monetarna Szwajcarii, to ona będzie, ta rata odsetkowa zmierzała poprzez dalszy wzrost stóp procentowych do wysokości raty kapitałowej. To oznacza, o czym zresztą już informowaliśmy w połowie tego roku, że jest bardzo prawdopodobne, że do końca przyszłego roku rata kapitałowa będzie niemal identyczna, niemal równa do raty odsetkowej, co nie mniej, nie więcej tylko oznacza, że rata będzie po prostu niemal dwukrotnie wyższa niż była w zeszłym roku. Pamiętajmy, że dla tych, którzy być może nie są frankowiczami, że ta rata, o której mówimy, czyli ta zeszłoroczna, średnio zeszłoroczna oczywiście, i tak jest już dwukrotnie wyższa niż w momencie zawierania umowy, co nie mniej, nie więcej tylko oznacza, że w przyszłym roku, może za 2 lata, w zależności od tego, jak będą postępowały stopy procentowe i kurs franka, jest ogromne ryzyko tego, że niestety rata będzie 3 razy wyższa od tej, jaka była przy udzielanych kredytach w 2008 roku i w tych latach wcześniejszych. Nie jest to pozytywna informacja, natomiast pamiętajcie, że pozywając bank do Wydziału Frankowego możecie zabezpieczyć roszczenie i wtedy Was nie będzie dotyczyła ten wzrost raty kredytowej, no i oczywiście również zadłużenia, bo pamiętajmy, że jeżeli frank będzie rósł, to będzie miało to również wpływ na zadłużenie. Na całe szczęście wzrost stóp procentowych na zadłużenie nie ma żadnego znaczenia. Na teraz to chyba wszystko. Uważam, że październik będzie obfitował w bardzo dużo prawomocnych wyroków, dlatego że mamy wyznaczone już wokandy w Sądzie Apelacyjnym w Warszawie, co zazwyczaj kończy się niemal od razu prawomocnymi wyrokami, oczywiście korzystnymi dla frankowiczów na zasadzie teorii dwóch kondykcji. Dziś dużo już nie będę mówił o wyrokach, chcę tylko tyle powiedzieć, że oczywiście te wyroki zapadają, mamy kolejną serię prawomocnych wyroków na zasadzie teorii dwóch kondykcji. Wygrywamy z wszystkimi bankami, ostatnio BPH, PKO, Fortis, to są milionowe wygrane, także zapraszam również do obejrzenia wszystkiego, co na bieżąco publikujemy, czy na mojej stronie, jak wygrywamy, czy też przeszukania po prostu naszej wyszukiwarki na naszym blogu, gdzie możecie po banku posortować sobie, jak wyglądają te wyroki, jak wygląda orzecznictwo, chociaż pamiętajcie, że w Polsce prawa precedensu nie ma i aby pozwać bank, to w pierwszej kolejności musimy wykonać analizę, dlatego jeżeli jeszcze nie pozwaliście banku, co mnie nieco dziwi, ale rozumiem, że różne są okoliczności w życiu, to zachęcam do wysłania na nasz adres info@życiebezkredytu.pl skan umowy.
bądź też aneksów, jeżeli były zawierane. W ciągu 3 dni bezpłatnie przygotujemy analizę. Natomiast również, co w moim odczuciu powinno być tym pierwszym krokiem, mamy formularz kontaktowy RODO, gdzie tutaj możecie się dowiedzieć po wypełnieniu tego formularzu oczywiście o wielu podstawowych informacjach, które automatycznie otrzymacie zwrotnie mailem. Wystarczy, że wypełnicie ten formularz właśnie RODO, który jest na naszej stronie. Dowiecie się też, na czym polega umowa z całkowitą ochroną przed bankiem ŻBK Protect. Natomiast to nie jest tutaj też miejsce i czas na to, żeby omawiać szczegółowo te wszystkie oferty i te warianty. Natomiast możecie być pewni, że z życiem bez kredytu nie ma bardziej chyba pewnego partnera do walki z bankiem, bo więc my dajemy wszystkie gwarancje, które mogłyby w jakikolwiek sposób uspokoić Was, między innymi eliminacja ryzyka finansowego do zera, czy ochrona 3 lata po prawomocnym wyroku. Słuchajcie, dziękuję. Dzisiaj troszkę dłuższy odcinek, natomiast uważam, że warto mówić o emocjach, tym bardziej, że wielu z Was rozumiem, że cierpi z uwagi na wzrost stóp procentowych już tych, które miały miejsce w wakacje. Niestety te raty odsetkowe jeszcze bardziej wzrosną za kilka tygodni, kiedy wzrost stóp procentowych z września o 0,75 punkta procentowych przełoży się na Wasze nowe harmonogramy, bo pamiętajcie, że w zależności od umowy albo to będzie za miesiąc, albo za 3 miesiące. No i miejmy nadzieję, że kurs franka dalej już nie będzie rósł, że będzie oscylował wokół tych 5 zł, chociaż i tak to jest bardzo wysoki kurs. Życzę Wam wobec tego miłych dni, wiele odwagi, jeżeli nie pozwaliście jeszcze banku, a jeżeli pozwaliście, to wiele cierpliwości, bo pamiętajcie, że na końcu jest droga, która prowadzi do życia bez kredytu. Pozdrawiam serdecznie, Kamil Chwiedosik.